Łobuz, partia, okupacja, unia, gwałty, imigracja, płód skrobanka, krzyż, kampania, Bóg, Jan Paweł, Braun, litania. Tutka brzoza, podkomisja, naród, fuzja, las, dziczyzna, zdrada, sondaż, haki, faja, Trump, debata, baran, jaja. Jajka, babka, stół, Wielkanoc, szynka, zając, chrzan, kiełbasa, wujek, woda, woda rano, kac klin klinem, praca, kasa. Jajka, babka, stół, Wielkanoc, szynka, zając, chrzan, kiełbasa, wujek, woda, woda rano, kac klin klinem, praca, kasa. Fundusz, łup, banery, chlanie, hiena, hejter, przewał, dranie, Niemcy, ukry, wojna, Rusy, ład, Bruksela, szpion, wirusy. Dupa, szmata, baba, torba, rudy, Mentzen, kaczor, Orban, cła, opłaty, ceny, Karol, kiełbasiłka, Sylimarol. Jajka, babka, stół, Wielkanoc, szynka, zając, chrzan, kiełbasa, wujek, woda, woda rano, kac klin klinem, praca, kasa. Jajka, babka, stół, Wielkanoc, szynka, zając, chrzan, kiełbasa, wujek, woda, woda rano, kac klin klinem, praca, kasa.